Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ziomix kropka P L, a to jest kolejny odcinek Serious Sam trzy B F E Approaching Hell. Wraz ze mną jest D J Kinetic.
Siema.
No. Eee. O Jezu, co tu się dzieje?
Aha. No tak, wszystko na mnie.
Oczywiście nie był... Ja bym nie był sobą, gdybym nie miał lagów. To mój komputer sobie wyjątkowo z Serious Engine'em nie radzi.
Zaraz zginę.
Ha, czyli już wiesz, jak działa jad arachnoida, tak?
O.
O! Strzelają.
Nie, mnie najgorzej wkurza ten e, arachnoid. A masz.
To mu ryj ukręć. O!
What the fuck?
Dobra. Tej planszy tak trochę nie pamiętam.
Czekaj, ej, ty coś. Ej, chodź, chodź tu, chodź tu, patrz.
Co tam, co? Co?
Patrz tutaj, co nas czeka.
No wiem, wiem. Tam jest secret, o ile dobrze pamiętam. Są te laserowe ścierwa.
No.
Są jeszcze gorsze niż te rakietowe.
Double kill. What the fuck?
No ile tego? A! Rejpio! Jeszcze cleary! Serio?
Ja mam troszkę lagi. Troszkę mnie zjechali.
Ja też. Kie-, kiepsko ten poziom zoptymalizowany jest. Czekaj.
Jest kną.
Co? I co jeszcze?
What the fuck? Co tu się dzieje, ty?
Źle się dzieje. Dobra, u-, urypałem Knuma. O Jezu, pająki jeszcze.
Serio, amunicja już mi się pokończyła?
A, <laughs> że się zablokowałem.
No i coś czuję, że ten poziom już nie będzie taki prosty jak te poprzednie.
Że mi przyjść pomóc, bo mnie te pająki zjadą. I nie będzie fajnie. <laughs>
B- będziemy się nie cieszyć. Dobra, amunicja z dewastatora.
No, what the hell?
No, jaja, jaja se robią.
Ale jestem... Pięk... Ale ja ich pięknie omijam.
Dobra. Gdzie ja wlazłem? Dobra, tu trzeba amunicję pozbierać, kurde. O, god damn it, wypieprzę. O Jezu, jeszcze ci. Skurwi pałcie.
Fuck. Holy.
Tych to trzeba na full auto. Tu nie ma co pestkować, stary. No! Ile tego? Patrz ile pająków.
Gram sobie dzisiaj na serwerze. Tak mi dzisiaj fajnie za W P szło wszystko. Wszystko wchodziło.
I, i się obudziłeś.
Nie, Ejsiora <laughs> zrobiłem. Sam na trzech. I ty, Bóg tu jest.
Grot sto lat. Co, gdzie?
Tu, tu gdzieś Bóg był. Że biegłem i mnie wskoczyło tu. Bo, dobra. Gdzie jeszcze dwóch z granatów wziąłem. Zrąbałem.
Wiesz, z fizyka Serious Engine'a. Tego, tego nie zrozumiesz. Wielu próbowało. Kurde, musiałem kończyć, serio. Czekaj moment, ja tu muszę coś...
Aha, dziesięć H P miałem.
E... O. O. Powinno być więcej F P S teraz. No. Hmm. No to więcej jak cholera. Cały czas dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy mam.
A, to jest ten. Snajper mam.
Fajnie, nie?
No.
Dobra, tego trzeba dorąbać. Bo tu kurde nie ma opcji na, na nich. A jeszcze pająki. O, ty, patrz jak się skampił. O, jeszcze harpie z cyckami na nas lecą.
Spokojnie będę dzisiaj snajperem. Ale mam lagi. <laughs>
No, widać po twoim pingu. Kurde, tu mało widać strasznie. Poziom jest strasznie ciemny.
No. No nie.
A w grze nie mogę sobie gamy zwiększyć, nie wiem dlaczego. Kiedyś można było. Chyba.
Co to jest?
Co?
To. What the fuck?
To są te te. No te. Rozumiesz.
<laughs> Tak. Nie mogę tu wskoczyć, weź mnie pocać. O, <laughs> fajnie.
Tu trzeba C cztery. O kurde, C cztery się skończyło.
What the fuck? Klar mnie wypchnął.
O kurde! Patrz, najpierw było tak łatwo, a teraz się trudno robi.
<laughs> No. Masz.
O, amunicja do snajperki, nice. Tak, tu może jakiś sekrecik. Czy nie? Nie.
Co to jest?
Co?
What the hell? O, cannonball gdzieś jest. Kanonek. S B C. Działko S C B.
A skąd wiesz?
S, Bo kule armatnie są.
A, S B C chyba jest na ostatnim poziomie. Chyba że tutaj w sekrecie gdzieś jest. Ten pająk jaki dziki z Afryki. No to cała amunicja, cała amunicja na nich pójdzie, nie?
O, fuck!
Dobra, zdjęty. Nie zdążył się chłopak wcelować.
No, elektryczność, no tak, zapomniałem.
No, to nie jest, to nie jest, wiesz, podstawowa kampania, że tu kurde lasergana i snajperki to... Tyle jest, że nic nie ma. Aha.
O, jak się wystraszyłem. O nie, Mental Tower.
Dobra.
Wieża mentala.
To tak, e, co prawda ten odcinek ma dopiero dziewięć minut, to ja go skończę, bo następny może być trochę przydługi. Może, nie musi, ale może, bo jest dosyć trudny. Także ja na wszelki wypadek dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na ostatni odcinek, w którym pewnie będziemy się męczyć, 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 albo zrobimy to na raz, bo jesteśmy fajni. No, i razem ze mną był D J Kinetic.
Witam.
<laughs> Witam.
<laughs> A co?
Yeah. Pożegnać się miałeś.
No to witam. <laughs> Dzień dobry.